Dzień dobry Państwu. Ja włączę sobie komputer, jakby mi się wątek urwał w tym omawianiu. Będę mówił o tym, o uzupełnieniach zabytkowych zespołów na terenie Dolnego Śląska. To jest zbyt duży temat, stąd z góry przepraszam, ale skupiłem się głównie na Wrocławiu. Ten największy ośrodek jest jednocześnie pewnym wzorcem i punktem odniesienia dla wszystkich innych miast i to, co dzieje się we Wrocławiu, dobre lub złe, jest w taki czy inny sposób na różną skalę powtarzane, potem przetwarzane w różnych innych ośrodkach. Który? Tutaj. Rozumiem jeszcze sobie. Proszę Państwa, Stare Miasto, albo generalnie cały szeroko pojęty obszar staromiejski Wrocławia został wpisany na listę pomników historii. Ale miasto było rozbite, no, jak liczono swego czasu, blisko 80% i ilość koniecznych uzupełnień, zwłaszcza w tej zabudowie staromiejskiej, była ogromna i nadal jeszcze zostało sporo miejsc. Natomiast najlepszym, najbardziej konsekwentnym przykładem ciągłych działań nie tylko rewaloryzacyjnych, ale również wprowadzania sensownych, logicznie uzasadnionych uzupełnień, takim obszarem jest najstarszy obszar, najstarszy zespół Wrocławia, zespół Ostrowa Tumskiego. Tu jest stan tego zespołu sprzed 1945 roku. Tak wygląda, to jest zdjęcie niestety z 1913 roku, ale ten obszar nadal zachował swój wygląd, swój charakter i jest no, zwiedzany dosyć intensywnie przez wszystkich, uważany za ten obok rynku Starego Miasta najlepszy, najlepiej zrewaloryzowany obszar Wrocławia. Widok z lotu ptaka, ja mam jeszcze zdjęcie trochę później, tu jest ujęcie bardziej aktualne, widać tutaj między innymi, zaraz gdzieś tu jest, tu jest gdzieś ten, aha, nie widzę, gdzieś.
Mamy tutaj między innymi, dobrze, w 2020 roku oddany obiekt. To jest najstarszy budynek uczelniany we Wrocławiu, dawny aluminat z początku XVIII wieku, zburzony, zniszczony w czasie działań wojennych, zburzony do murów piwniczych podczas pierwszego etapu odbudowy. W wyniku planu z lat 90. została odtworzona szansa na jego przywrócenie i ostatecznie został przywrócony. Jest to dosyć, dosyć nietypowy przykład, bo on pokazuje, że nawet szczegółowy zapis planu mówiący o przywróceniu z zachowaniem reliktów w wiernej formie może być przez projektanta dosyć perwersyjnie przekształcony. Mamy problem z tym nietypowym kolorem, zwłaszcza dachu, który poza olbrzymim kosztem tworzy pewne problemy, jak również z sposobem, z technologią. Zamiast zrobić po bożemu na tych starych murach tradycyjnej technologii ten budynek, wykonano go prawda, ślizgowo w betonie i nałożono elewację w formie paneli imitujących tą architekturę historyczną. Niemniej jest to obiekt, który uzupełnia swoją bryłą tą przestrzeń. Kolejny obiekt, który też świeży, bo oddany całkiem niedawno, już na obszarze tak zwanego placu katedralnego, czyli właściwie poza tym pierwotnym obszarem Ostrowa Tumskiego, nowoczesny hotel <clears throat> trochę bardziej się wpisuje w kontekst tego XIX-wiecznego seminarium niż Ostrowa Tumskiego, ale jeszcze mieści się w ramach po prostu tego krajobrazu historycznego. I jeden z pierwszych obiektów z takiej drugiej fazy odbudowy, pierwsze uzupełnienie, to jest kamienica z lat, znaczy budynek z lat 70., który wypełnia ślepą ścianę po zburzonym obiekcie, zresztą dosyć bezstylowym, tworzy, uzupełnia przestrzeń takiego poszerzenia zabytkowej uliczki Kanonii na Ostrowie Tumskim. Co ja tutaj mam? Dobra. Kolejne obiekty, szereg obiektów, które stanowią właśnie wypełnienie tej przestrzeni staromiejskiej. Mówiłem już o tym hotelu, który jest stosunkowo świeżym obiektem. Najważniejszym dla tego zespołu uzupełnieniem był tak zwany zespół Domu Księży Emerytów. Praktycznie ponad większa część północnej pierzei głównej ulicy Ostrowa Tumskiego, ulicy Katedralnej, która od chyba 75 do 79 roku została przywrócona tutaj z wykorzystaniem działań stricte konserwatorskich. Zostały uratowane średniowieczne piwnice, wyeksponowane relikty XIII-wiecznej szkoły katedralnej, zachowane fragmenty dolnych partii, parterów elewacji części z tych domów. Wykorzystano też odnaleziony detal z wystroju elewacji. Jeśli idzie o same elewacje, to jest to przegląd od możliwych do zrekonstruowania elewacji do kształtowanych brył z stylizowanymi w gruncie rzeczy współczesnymi elewacjami. Ten zespół przywrócił tej ulicy Ostrowa Tumskiego i Ostrowowi Tumskiemu spójność i w tej chwili już w zasadzie nikt nie pamięta, jak ta przestrzeń wyglądała po zniszczeniach wojennych przez wiele lat. Inne obiekty. No mamy tutaj świeżo w tym roku uzupełnienie, też efekt tego uchwalenia planu, który nakazywał przywrócenie, czy pozwalał na przywrócenie tych części historycznych budowli. Budynek Katedralna 1, też z zachowaniem oryginalnego portalu, postawiony na starych piwnicach, zamykający wylot ulicy w kierunku sąsiedniej wyspy Piasek. No i widać, jak w tej przestrzeni, tu przy katedrze, przy Pałacu Arcybiskupim, jak wygląda ten nowy budynek, ten biały budynek alumnatu. Tak on wygląda, dużo gorzej niestety wygląda z przestrzeni zewnętrznej. Tu mamy zbliżenia, to jest, jeśli idzie o alumnat, no, widok tego obiektu z bliska. To jest uratowany i zestawiony z oryginalnych elementów w 100% portal. Zresztą zarówno obiekt, jak i ten portal jest autorstwa wybitnego architekta i niezłego rzeźbiarza Błażeja Paintnera. W tej konwencji odbudowy ten portal się już nie zmieścił. Autorzy nie chcieli go wstawić z powrotem albo chociaż skopiować w tej nowej bryle. No, to są te konsekwencje tego, może tych nieszczęsnych zapisów niektórych kart, a może po prostu złego nauczania architektów, którzy chcą koniecznie eksponować swoją własną wizję, uważają, że działania odtwórcze nie są działalnością godną prawdziwego twórcy.
Dobrze. Znowu zbliżenie kamienice. Również ten obiekt, katedralna 3, został w latach 80. odbudowany w bardzo taki surowy sposób, ale wypełnia przestrzeń. A to jest ta ostatnia kamieniczka, która została, czy dom kanoniczy, która została przywrócona praktycznie w tym roku. Oprócz Ostrowa Tumskiego mamy też szereg wysp, które są w tym zespole zabytkowym, ale które poza monumentalną architekturą w zasadzie zostały bardzo dramatycznie pozbawione tej zabudowy. I mamy tu do czynienia z pierwszymi próbami w oparciu oczywiście o te nowe plany tworzenia nowych plomb. Ta plomba jest efektem z jednej strony bardzo rygorystycznych ograniczeń gabarytowych narzuconych przez plan, a z drugiej strony niezwykle wysokich kosztów działki, gruntu, więc projektant musiał się w tym zmieścić. Uzyskał całkiem ciekawy efekt, ale to tak naprawdę nie pozwalało na jakieś większe szaleństwa czy próby artystyczne. Musiał zrobić maksymalną ilość pum przy odpowiedniej wysokości na odpowiedniej działce. Tak to wygląda w tej chwili z boku. To jest kawałek ulicy, tego nie widać w tej chwili. Cała reszta zabudowy tej wyspy praktycznie to jest tenże trawnik. Na sąsiedniej wyspie, Wyspie Słodowej, niestety jest trochę gorzej. Ta efektowna dobudowa do tam postawionej kamieniczki, no, niestety straszliwie kontrastuje z tym wszystkim. Mimo że też w jakiś sposób utrzymuje skalę może. I proszę Państwa, druga taka sztandarowa część rewaloryzacji i pełna różnych uzupełnień to jest obszar Starego Miasta. Jak już mówiłem, Stare Miasto zostało wpisane na listę pomników historii, ale też po tych zniszczeniach wojennych znalazło się na liście tych miast, które miały być odbudowywane. Ta odbudowa sprowadzała się w gruncie rzeczy do przeprojektowania trzech głównych placów miasta, no i uporządkowania pewnej ilości ulic. Do tego doszły odbudowane wszystkie kościoły, więc to razem dało przestrzeń miasta. To jest stan przedwojenny. Tak wygląda ta starówka, znaczy fragment, czyli rynek obecnie.
W innym ujęciu można spojrzeć na to w ten sposób. I wiele z tych kamienic jest, część jest konserwowana, ale olbrzymia ilość jest odbudowana i wręcz we Wrocławiu posłużono się pracami doktora Rudolfa Steina, który odtwarzał ciągi elewacyjne swojej pracy na podstawie bardzo bogatego archiwum budowlanego, odtwarzał stan, wygląd rynku około 1800 roku i to było w wielu wypadkach podstawą do przerobienia nawet już mocno przebudowanych później czy przetworzonych całkowicie obiektów. Ale stosowano przy tym rozmaite zabiegi, takie jak przemieszczenie elementów, portale, elementy wnętrz. <coughs> Więc generalnie ten proces, można powiedzieć, że udał się. Widać to znowu po ilości zwiedzających i po tym odczuciu, że jest to nadal stare miasto i że jest to zespół zabytkowy, chociaż gdyby liczyć sobie to w procentach, to mogłoby wyjść różnie. To jest ostatni obiekt, który został zrekonstruowany. Kamienica, w zasadzie zespół kamienicy pod Złotym Psem, w 1993 roku nagrodzony Nagrodą Ministra Budownictwa. Rekonstrukcji podlegał praktycznie budynek frontowy, budynek tej kamienicy pod Złotym Psem. Sąsiednie dwa obiekty Wita Stwosza 1-3 są w zasadzie już modernistycznym, czy też <laughs> postmodernistycznym uzupełnieniem, ale oddającym parcelację kolejnych członów tej zabudowy. Ta kamienica jest postawiona z zachowaniem starych piwnic, sięgających wieku XIII, z wykorzystaniem drobnych, zachowanych elementów, no i w zasadzie całkiem nieźle się wpisuje w przestrzeń Starego Miasta. Ona, jak mówię, zakończyła tą odbudowę pierzei rynku wrocławskiego, ale nie całego Starego Miasta. Te przykłady, przykład wrocławski, on nadal jeszcze oddziaływuje na inne ośrodki i to jest późny może przykład, bo w latach 90. miasto Lubań zdecydowało, niezwykle rozbite, bo tam, jeśli Państwo pamiętacie z historii, chyba trzecia armia Wojska Polskiego natknęła się na grupę Schernera i były bardzo ciężkie walki. Miasto zostało zupełnie rozbite, ale po pewnej zmianie systemowej można było zmienić plan miejscowy i została tam przeprowadzona bardzo sensowna Rewaloryzacja tego starego miasta, gdzie podstawowym jej niejako elementem było przywrócenie historycznej parcelacji. A takim sztandarowym przykładem, który tworzy przestrzeń, to jest blok śródrynkowy, w którym tak naprawdę tylko wieża pierwotnego ratusza, no zaraz muszę wrócić pewnie, pochodzi pewnie jeszcze z XIII wieku, parę piwnic, które się udało uratować przy okazji badań archeologicznych. Cała reszta jest po prostu pewnym odtworzeniem, czy nawet pewną przetworzeniem, przywróceniem tej architektury, która tam istniała, no przynajmniej bryłowo. Blok sukiennic na przykład jest przeszklony, ale pokazuje, czym ten zespół był kiedyś. To są fragmenty ulic Starego Miasta. Mamy tutaj ulicę Kuźniczą, mamy też z zabudową po części zachowaną, ale w większości też już są to uzupełnienia z różnego okresu. Wcześniejsze tutaj to jest chyba jeszcze z przełomu lat 50., 60., natomiast te kolejne to pochodzą z początku lat 90. Całkiem zgrabnie zamknęły tą przestrzeń ulicy. Można kaprysić na detal, ale w masie oddają tą skalę zabudowy ulicy i przestrzeni Starego Miasta. Od mniej więcej początku lat 60. zmienia się wizja architektoniczna zabudowy Starego Miasta. Wygrywa koncepcja architektury modernistycznej i nie to byłoby jakimś złem, niemniej zrywa się również z rygorystycznym przestrzeganiem zasad konserwatorskich dotyczących urbanistyki. Przestają obowiązywać albo bardzo luźno są traktowane takie sprawy jak linia zabudowy, jak skala. No i miasto jest zabudowywane dużą ilością takich substandardowych, o nie najlepszej architekturze bloków mieszkalnych. Najgorszym rozwiązaniem, najbardziej destruującym przestrzeń miejską jest zabudowa punktowa. Być może, że ona jest dobrze doświetlona i wygodna dla mieszkańców, ale z punktu widzenia przestrzeni miasta te obiekty są najbardziej przestrzeniochłonne i najbardziej rozbijają tą przestrzeń. One często są postawione wręcz na dawnych ulicach, więc to, co jest grzechem tego działania, to jest to odejście takie dosyć swobodne, ponieważ nie robimy już, nie rekonstruujemy, nie zajmujemy się rewaloryzacją, budujemy nową architekturę, to możemy też przekształcać do woli niejako na swój własny sposób tą przestrzeń. I to niestety zdarzyło się we Wrocławiu, ale także w wielu innych miastach śląskich.
Największym takim zespołem, który miał przygotowany, tu widać na górze jest szkic, jeden ze szkiców rozwiązań ciągów elewacyjnych, jest to Plac Nowy Targ. Został wykonany w takiej wersji modernistycznej. Przestrzeń po tak zwanej trasy WZ, w której pojawiają się różne dziwne rzeczy. Na pierwszym planie to jest parking wielopoziomowy z wieżą, po drugiej stronie również z takim wieżą termosem Kino Helios. Przykład plomby, która nawiązuje nie do końca do tego, co trzeba. Nawiązuje do domu towarowego znakomitego autora Mendelssohna, ale autorowi to bardziej pasowało niż cała przestrzeń. Jeszcze gorszy obiekt jest chyba na zbiegu ulic Szewskiej Wita Stwosza. I najgorsza rzecz to jest obszar tak zwanego Placu Dominikańskiego przed wojną. O. W tej chwili ta przestrzeń Starego Miasta zupełnie się nie jest nie do poznania, jest tak przekształcana, że mamy, to są ostatnie jeszcze działania konserwatorskie w tym rejonie. Przy odbudowie Muzeum Architektury Skrzydło Wschodnie o modernistycznej formie, ale ładnie wpisujące się w tą gotycką architekturę. Z drugiej strony jest między kościołem a barokowym refektarzem nowe skrzydło klasztoru Dominikanów. Cała reszta niestety zaczyna wyglądać, jest przeskalowana i może ostatni i chyba najbardziej niebezpieczny przykład, kolosalny obiekt biurowy między kościołem Świętego Wojciecha a uratowanymi reliktami chyba najcenniejszego z takiego międzynarodowego punktu widzenia obiektu we Wrocławiu. Pierwszej na świecie neorenesansowej budowli z 1766 roku. Wtedy był to zupełnie nowy prąd, prawda, w architekturze, Pałac Hatzfeldów, który tak wyglądał przed zniszczeniem. W tej chwili tak wygląda po obłożeniu go jakimiś dziwnymi rzeczami. I ten obiekt powinien być przywrócony moim zdaniem, ale ten kolosalny obiekt zagraża mu i obawiam się, bo widziałem już dwa projekty zamienienia go również na podobną klatkę taką jak ta obok. Oczywiście portal będzie wmontowany w tą klatkę z całą pieczołowitością. Znowu przykłady, co jest w tej chwili charakterystyczną cechą tych nowych działań. Działanie przez kontrast. Galeria OWO dostawiona wpisanej do rejestru takiej ekspresjonistycznej, ceglanej Poczty Głównej, działa na zasadzie absolutnego kontrastu, nie chce mieć nic wspólnego z tym zabytkiem, ale zajmuje przestrzeń.
I tu tak zwany Lord Vader, piękny obiekt ze szkła wybudowany przez Skanską dla Skanskiej, który jest tak duży, że on od strony ulicy Wierzbowej tutaj wchłonął taki barokowy pałac z początku XVIII wieku, bo obcięto oczywiście oficyny tego pałacu, włączono go do tego budynku. Coś, co na ogół jest odwrotnie, nowy obiekt jest dodawany do starego. Tu się kończy inaczej. Już jeszcze tylko chwilkę. Proszę Państwa, i ostatni trend, który się pojawił, to jest w tej chwili dyskusja o tych nowych plombach, które jedni chcą wyburzyć, a drudzy uważają za wymagające wpisu do rejestru. I mamy takie dwa obiekty. Obiekt Zeto, który stoi absolutnie z jakimkolwiek brakiem poszanowania tej historycznej urbanistyki, ale jest przykładem ciekawej architektury z początku lat 70. Jest w tym duży problem. Drugi, trochę łatwiejszy, o może, zaraz. Już, nie, co mam tutaj? A nie, obok jest, przepraszam. Drugi to jest budynek Solpolu, o który walczą w tej chwili. Jedni chcą, żeby go, właściciel chce go wyburzyć, inni chcą, żeby on został. Jest on swego czasu swoistym znakiem czasu i mógłby zostać, ale to jest zupełnie nowy problem. No i chciałem jeszcze coś pokazać. Ta galeria dominikańska się niektórym podoba, więc to, co się dzieje na Placu Dominikańskim, to jest początek podobnego działania na Starym Mieście w Legnicy. I to, proszę Państwa, wszystko. Dziękuję.